Chleb Jeffrey Hamelman. Ciabatta ze sztywnym zaczynem biga. Ciabatta to pieczywo, które szczególnie pokochali Amerykanie. Jego popularność znacznie wzrosła, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku znalazło się ono wśród pięciu nagrodzonych wypieków podczas Coupe du Monde de la Boulangerie, piekarskim Pucharze Świata. Wyjątkowa jakość ówczesnej ciabatty zapewniła U S A uzyskanie po raz pierwszy w tych zawodach miejsca lidera. Ciasto na ciabattę jest wyjątkowe pod wieloma względami. Jest mokre i lepkie, ponieważ stopień jego nawodnienia często wynosi osiemdziesiąt procent, nawet więcej. Wymaga szczególnego traktowania, na przykład zamknięcia wszystkich drzwi na klucz, żeby piekarz nie mógł uciec. Nie występuje etap zaokrąglania czy formowania końcowego. Po podzieleniu ciasto kładzie się na posypanej mąką powierzchni od razu do garowania. No i na koniec ciasto na ciabattę nie jest nacinane przed włożeniem do pieca. Przepis na ciabatty zamieszczone w tej książce pozwalają upiec pieczywo o głębokim, pszennym aromacie. Ma ono dużo oczka w rezultacie wysokiej hydracji. Nieodgazowana podczas formowania bochenków. Jego skórka jest cienka i pokryta pęcherzykami. Skórka poprawnie upieczonej ciabatty kruszy się podczas krojenia na wiele kawałków. Przy tym ma pełny i wyjątkowy smak. Szybko znika w żądnych wrażeń ustach. W prezentowanych przepisach ciasto jest dzielone na porcje o wadze zero przecinek pięć kilograma. Można też przygotować w niego małe bułki ciabattini ważące około siedem gram, duże okrągłe bochenki około dwa kilogramy lub długie na półtora metra bułki dwukilogramowe. Przepis ogólny. Mąka chlebowa w domu dziewięćset dziesięć gram, woda sześćset sześćdziesiąt gram, sól dwadzieścia gram, drożdże cztery gramy instant, razem jeden przecinek pięć dziewięć cztery kilograma. Biga, mąka chlebowa sto osiemdziesiąt gram, woda, drożdże jedna ósma łyżeczki, razem dwieście dziewięćdziesiąt gram. Biga, łączymy drożdże z wodą, dodajemy mąkę, mieszamy do osiągnięcia gładkiego ciasta. Zaczyn powinien być gęsty, jeśli jednak jest tak sztywny, że nie może oddychać, dodajemy kilka kropel wody. Przykrywamy dzieżą i zostawiamy na dwanaście szesnaście godzin w temperaturze około dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Kiedy zaczyn będzie gotowy, wyrośnie wysoko, zacznie zapadać się w środku. Mieszanie. Wkładamy, wkładamy do dzieży wszystkie składniki oprócz zaczynu. Mieszamy całość na pierwszej prędkości w mieszarce spiralnej tylko do połączenia się składników. W trakcie mieszania ciasta dodajemy partiami zaczyn. W razie potrzeby korygujemy hydrację, dolewając nieco wody. Ciasto w tym momencie będzie dość lepkie i luźne. Kończymy na drugiej prędkości, mieszając przez cztery pięć minut. Mokre ciasto rozwija się wolniej w dzieży niż suche. Dodatkowe mieszanie wpływa na rozwinięcie struktury ciasta. Będzie ono dość luźne, lepkie, ale z czasem da się wyczuć Jego siłę zazwyczaj już pod rękoma. Ciasto powinno być mieszane przy użyciu metody bassinage. Strona dziewięćdziesiąt jeden. Właściwa temperatura ciasta to dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Fermentacja wstępna trzy godziny. Składanie. W jednej godzinie fermentacji wstępnej i ponownie po dwóch godzinach przed składaniem powierzchnię roboczą posypujemy obficie mąką. Składamy szybko i energicznie, uważając, aby do ciasta nie dostała się surowa mąka. Odpowiednie składanie jest niezbędne, aby pieczywo było pulchne. Składanie jest ostatnią szansą, żeby wzmocnić ciasto, ponieważ przy produkcji tego ciasta nie występuje końcowe formowanie. Dzielenie i formowanie. Powierzchnię roboczą posypujemy obficie mąką, przekładamy ciasto i delikatnie wyciskamy z niego większe pęcherze gazu, pamiętając, aby zewnętrzne pęcherze gazów fermentacyjnych pozostały nietknięte. Delikatnie posypujemy mąką wierzch ciasta. Przygotowujemy sobie zawczasu sporo kast na bochenki, dokładnie, choć nie za mocno posypanych mąką. Wcinamy wąski pasek o grubości około dziesięć centymetrów całej długości ciasta. Kroimy go na prostokątne porcje. Każda o wadze pół kilograma. Jeśli porcja ciasta jest za lekka, doklejamy na wierzchni dodatkowe kawałki ciasta, aby wyrównać wagę. Układamy porcje na posypanych mąką kastach, doklejonymi kawałkami do góry. Jeśli są bardziej kwadratowe niż prostokątne, delikatnie je rozciągamy, uważając, aby nie rozerwać ciasta. Po zważeniu całego ciasta przykrywamy kasty ściereczkami, a następnie folią spożywczą. Fermentacja końcowa około jeden i pół godziny w temperaturze dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. siedem. Pieczenie. Po wyrośnięciu ciasto stanie się lekkie, delikatne. Nie kichaj, nie kichajmy w jego pobliżu, bo może opaść. Aby przenieść gotowe ciasto na ciabatę, na ładowacz lub łopatę, roztapierzamy palce obu dłoni. Kładziemy je na całej długości ciasta i szybkim, zdecydowanym ruchem odwracamy porcję ciasta, aby strona, która dotykała kasty, znalazła się na górze. Łogiem.